Witam serdecznie, z tej strony metweo. Dzisiaj chciałem wam pokazać zmiany u mnie w moim pokoju. Tak jest. Zapalimy i pokażę wam trochę zmian. Jak widzicie, przemeblowałem tutaj gry z tej półki. Chociaż to jeszcze tak nie zostanie. Widzicie, to tutaj była zawalona półka tymi grami. Nie było już miejsca. Więc tutaj dostałem nową półkę. Choć to też tak nie zostanie, to na razie tymczasowo. Wyliczyłem tutaj 227 gier, liczę od nowa. No i jakieś 227 gier. No w tej półce, chociaż to tak nie zostanie, ponieważ może będzie jeszcze inaczej to zrobione. Będzie to wyniesiona, ta półka będzie może inna. I tak to może wyglądać. Na razie tylko tutaj mam pustą półkę, bo tutaj będzie łatwiej wyciągać gry, bo zawsze jak to było zawalone, szukanie z jakiejś gry, no cóż, było ciężko jakąś tytuł na przykład znaleźć. Jak on są w pionie, ja będę tak półeczkę <clears throat> miał, to wtedy łatwiej będzie, bo cóż, znaleźć łatwiej grę. Jak jest w poziomie, to łatwiej po prostu znaleźć, nie? Tutaj wyliczyłem to 227 gier. 227. Łatwiej jest to znaleźć. No i tutaj jest tutaj u góry i tam na dole. Chociaż to też tak nie zostanie. Tutaj gier na PlayStation 4 227. Znaczy wyliczyłem. I tutaj więcej zmian nie ma. No więc tutaj za dużo zmian tutaj nie będzie. No, nowe łóżko jeszcze dostałem. Już nie jest to samo, trochę inaczej z wyglądu. Łóżko jest inne. Od dawno już miałem pokazać, że no, nowe, śpię teraz na nowym łóżku. Sypiam teraz, śpię, więc teraz tak wygląda właśnie. I chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. A jeśli chodzi o tą szafkę, no to ona zostanie chyba, nie wiem, że zdobędę lepszą szafkę, która pozwoli poukładać te gry w pionie, w rzędzie. Wtedy na przykład łatwiej jest znaleźć wtedy jakąkolwiek grę. Bo jak ja no tak poukładany, to potem ciężko jest znaleźć jakikolwiek tytuł na przykład. A jak masz tak w poziomie pokładane, no to wysuwasz, szukasz tutaj po tytule, na przykład, nie, i wtedy patrzysz grę i wysuwasz sobie w ten sposób, nie? Jak potrzebujesz jakiegoś tytułu, szukasz gry, patrzysz po tytule i wtedy sobie wyciągasz i patrzysz tytuł, nie?
Jaki chcesz ściągnąć. Dlatego potrzebuję no w poziomie poukładać to w rzędzie. Dobra, na razie to wszystko i do zobaczenia. To wszystko, na razie.